Allegro, O L X czy może własny sklep internetowy? W tym materiale przeanalizujemy, jak wygląda sprzedaż na każdej z tych platform i wskażę Ci, gdzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku kryje się największy potencjał, a gdzie największe ryzyko. Dzięki temu będziesz mógł świadomie podjąć decyzję dotyczącą miejsca do rozpoczęcia sprzedaży. Opowiem Ci to z doświadczenia osoby, która sprzedaje zarówno na Allegro, jak i na własnych sklepach internetowych. Pokażę Ci plusy i minusy, aby być z Tobą w stu procentach szczerym. Zacznijmy od własnego sklepu internetowego. To jest to rozwiązanie, które daje największą kontrolę. Masz własne logo, budujesz własną markę i klient wraca do Ciebie, a nie do Allegro. To wszystko brzmi świetnie, no bo to w końcu Twój biznes. Możesz skalować sprzedaż, puszczając reklamy na Facebooku, TikToku lub dowolnej innej platformie. Ale musimy być realistami i spojrzeć na to z perspektywy osoby, która stawia dopiero pierwsze kroki. Własny sklep jest o wiele trudniejszy na start. To jest po prostu zupełnie inny biznes niż marketplace'y. Pomyśl sobie na przykład o barze mlecznym i restauracji z gwiazdką Michelin. Tak samo jest z własnym sklepem internetowym i platformą typu marketplace. Funkcja jest ta sama, czyli sprzedaż przez internet, ale działają kompletnie inaczej. Wyobraź sobie, że rozpoczynasz od zera. Musisz nauczyć się całego systemu. Pojawiają się pytania: Shopify czy może WooCommerce? Gdzie w ogóle chcę się reklamować? Czy powinienem zacząć od Meta Ads, czy spróbuję działać organicznie? W ogóle musisz wydać pieniądze z góry, zapłacić za hosting, domenę, szablony, a czasami za kupno gotowego regulaminu. I teraz kwestia opłat. Wiele osób myśli, że tutaj uniknie prowizji. Niestety nie. Prowizja jest również pobierana chociażby przez operatora płatności, co potrafi wynieść nawet dwa do trzech procent od każdej transakcji. Oprócz tego dochodzą koszty reklam i utrzymania, które ponosisz, zanim w ogóle cokolwiek sprzedasz. Największe ryzyko jest następujące. Sklep jest gotowy, minął miesiąc i nie ma żadnych zamówień. W najgorszym wypadku wydałeś tysiąc złotych na reklamę, a sprzedaż nadal nie ruszyła. Zaczynają się schody i właśnie wtedy najwięcej osób odpuszcza. Po prostu rezygnuje. Masz wtedy dwie opcje. Albo odpuszczasz i nigdy nie wracasz, albo próbujesz znowu, ale to robi maksymalnie dziesięć procent osób. Musisz też pamiętać, że na własnym sklepie internetowym cała odpowiedzialność spoczywa na tobie. Inwestujesz w infrastrukturę, ruch, a co najważniejsze, sam odpowiadasz za zgodność ze wszystkimi przepisami, aktualność regulaminów i dyrektyw. To jest ogromny ciężar i potencjalne ryzyko kar dla początkującego. Własny sklep internetowy generuje za wiele zmiennych i zbyt dużo ryzyka na start. Teraz przejdźmy do Allegro, czyli platformy, która znacząco upraszcza proces rozpoczęcia sprzedaży dla osoby, która stawia pierwsze kroki w e-commerce. Dlaczego to jest aż tak dobry wybór na początek? Największy plus to gotowy ruch klientów. To jest kluczowa różnica. Allegro ma ponad dwadzieścia milionów użytkowników miesięcznie, więc nie musisz wydawać tysięcy na budowanie ruchu od zera, bo klienci już tam są i szukają produktów. Co więcej, dosłownie każdy może wystartować.
Nie musisz być programistą, nie musisz opanowywać marketingu od podstaw. Zakładasz konto, konfigurujesz wysyłkę, dodajesz oferty i to wszystko. Jeśli chcesz zacząć sprzedaż na Allegro samodzielnie, to koniecznie sprawdź mój darmowy poradnik do rozpoczęcia sprzedaży na Allegro bez firmy. I tutaj jest rzecz, której nie daje Ci większość innych marketplace'ów, jak Empik albo Erli. Allegro jest super z tego powodu, bo jest jedyną platformą, która pozwala zacząć bez firmy. Możesz legalnie sprzedawać w ramach działalności nierejestrowanej, co jest kluczowe, jeśli dopiero testujesz pomysł i nie chcesz od razu pakować się w ZUS i księgowość. Masz też ogromną zaletę, czyli duże zaufanie do platformy już od samego początku. Właśnie nagrywając, wpadło mi kolejne zamówienie. Nie musisz budować zaufania do Twojej nowej, nieznanej marki, bo klienci ufają platformie, na której kupują. Wiele osób mówi o prowizji i oczywiście płacisz prowizję, ale spójrz na to inaczej. To jest Twój koszt pozyskania klienta. Zamiast płacić za reklamę na Facebooku z góry, która może się nie zwrócić, na Allegro zapłacisz prowizję tylko wtedy, kiedy faktycznie ktoś coś kupi. To jest nieporównywalnie bezpieczniejszy model finansowy, szczególnie dla początkującego. Kolejny ogromny plus to szybkość weryfikacji produktu. Na Allegro nie musisz czekać tygodniami na testy i skomplikowane kampanie reklamowe. Wystawiasz ofertę i w ciągu kilku dni wiesz, czy to się sprzeda. Allegro też daje Ci gotowe narzędzia do logistyki. Masz do dyspozycji Allegro Smart i systemy do wysyłek. Dzięki temu możesz skupić się na pakowaniu paczek, obsłudze klienta i wystawianiu nowych ofert. No chyba że działasz w formie dropshippingu, to na realizowaniu zamówień. Samo Allegro też oferuje proste w użyciu narzędzia do sprzedaży. Dostajesz dostęp do statystyk i podpowiedzi, które są dużo łatwiejsze do zrozumienia niż zaawansowane panele analityczne własnego sklepu. Teraz spójrzmy na O L X i Vinted. O L X jest bardzo przydatny, szczególnie dla osoby początkującej, bo możesz go używać do testowania produktów, a jeśli mieszkasz w większym mieście, to klient może odebrać towar lokalnie. To całkowicie eliminuje problem wysyłki na samym początku. Jest też ogólnie świetną opcją, jeśli masz produkty gabarytowe, które są drogie w transporcie. Z kolei Vinted, choć jest niszowe i kojarzone głównie z odzieżą, to ma praktycznie zerowy próg wejścia. Warto o nim pomyśleć, jeśli chcesz szybko sprawdzić, czy dane produkty znajdą nabywców. Pamiętaj, aby te platformy traktować bardziej jako praktyczny dodatek i szybkie narzędzie do testowania. Nie jest to główny, samodzielny kanał sprzedaży, na którym możesz opierać cały biznes. Te platformy to po prostu dodatkowa możliwość na start. Warto z nich korzystać, ale skup swoją energię i strategię przede wszystkim na marketplace, który jest najbardziej efektywny i skalowalny dla początkującego, czyli Allegro. I właśnie w ten sposób omówiliśmy wszystkie możliwości na rozpoczęcie sprzedaży przez internet. Teraz z perspektywy osoby, która sprzedaje zarówno na Allegro, jak i na własnych sklepach internetowych, mam dla Ciebie jasną radę.
Jeśli dopiero zaczynasz, zacznij od Allegro. Będzie to dla Ciebie dużo łatwiejsze, bezpieczniejsze i po prostu tańsze na starcie. Zminimalizujesz ryzyko finansowe, szybko sprawdzisz rentowność produktu, zyskasz zaufanie platformy i ominiesz mnóstwo kosztownych pułapek związanych z tworzeniem własnego sklepu od zera. Pamiętaj, że własny sklep generuje za dużo zmiennych i za dużo ryzyka na start. Własny sklep jest dla Ciebie, kiedy masz już potwierdzony, rentowny produkt, masz już kapitał na pokrycie kosztów marketingu i jesteś gotów, by zacząć budować markę. A to wszystko bazując na sukcesie, który odniosłeś już na Allegro. Pamiętaj jednak o jednej kluczowej rzeczy. Allegro to nie tylko platforma na start, to przede wszystkim efektywny i bezpieczny kanał sprzedaży, który oszczędza Twój czas i pieniądze. Wykorzystaj ten potężny ruch i zaufanie klientów, aby maksymalizować zyski. Jeśli tego nie chcesz, to nie musisz tworzyć gigantycznej, kosztownej machiny dla własnego sklepu. Twój cel powinien być jasny. Osiąganie zysków, a nie budowanie skomplikowanych systemów. Dlatego skup się na tym, co Allegro robi najlepiej. Na sprzedaży i minimalizowaniu ryzyka. Działając na Allegro, możesz szybciej reagować na trendy i zdobywać wiedzę, która jest warta więcej niż każdy drogi kurs o marketingu. Wybierz mądrze, dlatego wybierz rozwiązanie, które daje Ci maksymalny efekt przy minimalnym początkowym zaangażowaniu. I właśnie w ten sposób dotarliśmy do końca. Jeśli film Ci się spodobał, możesz zaobserwować mnie na Instagramie, na którym codziennie publikuję swoje wyniki i dzielę się darmową wiedzą na temat e-commerce. Jeśli pojawi Ci się jakiekolwiek pytanie albo masz pomysł na kolejny film, koniecznie zostaw komentarz pod tym filmem. A jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka. Jeśli chcesz więcej, zostaw suba, byś miał na bieżąco powiadomienia i widzimy się w kolejnym filmie.